I witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnej nowej serii. Tym razem mamy na tapecie grę Metro dwa tysiące trzydzieści trzy w wersji Redux lub Redux, zależy kto jak lubi czytać. Ja będę czytał raczej Redux. W każdym razie jest to gra oczywiście na podstawie książki Dmitrija, Dmitrija Głuchowskiego. Boże, język mi się plącze, ale to chyba przez ekscytację, bo naprawdę nie mogę się doczekać tej gry. Mm. Tak więc sama gra jest na podstawie książki Dmitrija Głuchowskiego o tym samym tytule Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, której akcja toczy się oczywiście no, w metrze, trudno tutaj się nie domyślić. Natomiast metro to jest moskiewskie metro, chyba z tego co pamiętam jedno z, z najbardziej rozbudowanych na świecie. Natomiast oczywiście jest to postapokalipsa pełną gębą. Mamy tutaj do czynienia z mutantami, mamy tutaj do czynienia z rdzą, ruinami betonowymi, mutantami, już mówiłem o mutantach, i anomaliami. Także myślę, że to jest to, co, co fani tego typu klimatów lubią najbardziej, przynajmniej ja. Cóż jeszcze mógłbym powiedzieć? Nie grałem w oryginalną wersję Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, także ciężko mi powiedzieć, jak to wszystko, jak bardzo się to wszystko różni względem oryginału. To znaczy, ja wiem, że jest, zaszło bardzo dużo zmian. Po pierwsze, lepsza optymalizacja, jakieś zmiany w poziomach, redesign postaci, plus jakieś nowe głosy i wzbogacenie mechaniki Metro dwa tysiące trzydzieści trzy elementami z Last Light. Także cóż, teoretycznie wszystko ładnie powinno śmigać, powinno być pięknie, cudownie, cud, miód i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy. Ja na pewno żałuję, że nie zacząłem z wami w tą grę grać, ponieważ jakieś chyba dwie godziny przeszedłem tak, żeby to przetestować. Nie zaszedłem daleko, dlatego że, dlatego że rozglądałem się po lokacjach po prostu, prawdę mówiąc, szczęka mi opadła, pomimo tego, że jest to gra z dwa tysiące dziesiątego roku, przynajmniej oryginalne Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, bo wersja Redux wyszła chyba w zeszłym roku. I pomimo upływu lat naprawdę robi ta grafika wrażenie. Także tak, myślę, że już więcej nie będę gadał, po prostu przejdźmy do tej gry. Okej, uciekła nam chyba scenka jedna, ale to w sumie nic, nic strasznego, nic się nie stanie. Dobra, jeżeli chodzi o opcje, właściwie wszystko jest na maksa, może oprócz teselacji, ponieważ ona trochę zwalnia jednak, a wolałbym mimo wszystko płynność, a podejrzewam, że i tak teselacji nie będziecie tak dokładnie widzieli na tej rozdzielczości, także myślę, że nic się nie stanie. Tutaj widzicie taki mały smaczek, książka Metro dwa tysiące trzydzieści cztery w W grze Metro dwa tysiące trzydzieści trzy była oczywiście odpowiednio książka zatytułowana Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Boże, jak to brzmi. Natomiast tutaj macie właśnie tą drugą część. Nie czytałem, tego nie czytałem, natomiast Metro dwa tysiące trzydzieści trzy oczywiście czytałem. I prawdę mówiąc nie oczekuję, żeby gra była zgodna z książką, bo to byłoby po prostu nudne. Ja bardziej oczekuję tego, że... Um, bardziej oczekuję ciekawej wizji tego świata, czegoś, czego nie byłem sobie być może w stanie do końca zwizualizować, czytając książkę. E, mam nadzieję, że będzie to po prostu miłe uzupełnienie, a to, że coś będzie albo inaczej wyglądało, albo inaczej się działo, no cóż, to już chyba, myślę, nie będzie dla mnie przynajmniej problemem. Dobra, co by więcej nie gadać, myślę, że możemy zacząć nową grę. Okej, mamy do wyboru, to jest jedna z nowych zmian. Z nowych zmian, tak, to jest jedna ze zmian względem oryginału, z tego co pamiętam, z tego co czytałem. Mamy do wyboru tryb przetrwania i Spartanina. Przetrwanie chyba jest poziom, jest trochę trudniejsze. Spartanin jest... Zresztą tutaj można wszystko wyczytać. Najlepsza opcja dla graczy ceniących sobie wartką akcję i zmiany. No ja jestem generalnie konserwatywny, więc myślę, że zagramy sobie na przetrwaniu, ale żeby też nie było zbyt trudno, zagramy na normalnym poziomie, bo prawdę mówiąc mam nadzieję, że będę się dobrze bawił, a nie, że będziemy się frustrować jak w ostatnim, w ostatnim etapie Stalkera. Także tak, zaczynamy. Aha, i jeszcze taka jedna uwaga, takie moje pytanie do was, moi drodzy, czy będziecie woleli grę w języku oryginalnym, rosyjskim, czy być może w angielskim? Oczywiście napisy będą polskie, natomiast mówię tutaj o, o głosach postaci. Piszcie w komentarzach, dajcie znać i myślę, że zaczynamy. Okej, tak, tak, tak. Zanim jeszcze zaczniemy, oczywiście będzie ustawienie jasności. Eee, pełno ustawień, no ale cóż.
В тоннеле становилось все холоднее. Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищами, наедине с самой судьбой. Я был почти у цели.
Dobra, czyli zaczynamy niejako od końca. W momencie, gdy Artem razem z młynarzem zbliża się do wieży, a właściwie wychodzi na powierzchnię metra. No i cóż, zobaczmy, co tam się wydarzyło.
Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении? Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда?
Szkoda, młynarzu, że nie jesteś zgrabną kobietą, bo taki widok nie jest fajny.
Держись! Опа!
Gra naprawdę chodzi bardzo płynnie i bardzo ładnie wygląda, naprawdę, rewelacja jest.
Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артем.
Nie spodziewałem się czegoś takiego mimo wszystko. No dobra, w tych lokacjach poukrywane są takie drobne...
Тихо. Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермоворота, я прикрою.
Okej, mamy pełną baterię, super. Poukrywane są takie drobne smaczki. Po pierwsze, mamy, mamy dzienniki, notatki, które sobie zbieramy. I to jest chyba jedna z nowości względem oryginalnej wersji z dwa tysiące dziesiątego roku. Żaden z wojowników zakonu nigdy nie mieszkał na terenie Wognu. Wogn to oczywiście stacja, na której mieszkał Artem. Zajmował się tam uprawą, można by tak powiedzieć, hodowlą, o, hodowlą grzybów, z której robili herbatkę i hodowlą świń bodajże, tak. To były dwie główne rzeczy, którymi się zajmowali mieszkańcy tej stacji. Dlaczego mieliby ryzykować za nas życie? Jesteśmy dla nich obcy. Po co? Może wierzą, tak jak ja, że cienie zagrażają nie tylko naszej peryferyjnej stacyjce, ale że zagrożone jest w istocie całe metro. Cienie, bądź też w książce było tłumaczenie jako czarni, to główne zagrożenie dla metra, właściwie, a na pewno dla stacji Artema. I właściwie to była taka główna oś fabularna. Natomiast y, mam, ogólnie odebrałem takie wrażenie po przeczytaniu książki, że Artem miał tak naprawdę nie, nie tyle być bohaterem pełnoprawnym, ile bardziej przewodnikiem, przewodnikiem po całym świecie metra. Natomiast czarni, to prawdę mówiąc, zostali według mnie potraktowani trochę po macoszemu, jak na, nazwijmy to, no, główne zagrożenie dla metra. No ale to są takie moje, o, przepraszam, najmocniej uderzyłem w coś. To są takie moje po prostu subiektywne odczucia względem książki. Zobaczymy, jak będzie tutaj, zobaczymy, jak, jak tutaj wszystko zostało napisane. Liczy się tylko to, że jesteśmy ludźmi, którym grozi niebezpieczeństwo. Wstępując do zakonu, ślubuje się do upadłego chronić metro, ostatni przyczółek rasy ludzkiej. Tak jest, ponieważ prawdopodobnie poza metrem nie mieszka nikt. Wszystko jest martwe po wojnie. Dobra, mamy tu... O Jezu, są paskudne pająki, takie zmutowane. No to są właśnie takie też
Открывай ворота, я прикрою.
pierdółki, które możemy sobie uruchamiać. Właściwie one chyba nic nie robią. Gra prawdopodobnie, no niestety jest liniowa. Chociaż podobno i tak jest trochę lepiej niż w pierwotnej wersji.
Ржавая дрянь.
No ale zobaczymy, zobaczymy. Ja tutaj nie chcę się zrażać w żaden sposób.
Вечно все ломается. Придется открывать вручную.
Zobaczymy, jak to będzie.
Dobra, dajemy radę, jesteśmy silne chłopy. I przejdźmy sobie dalej.
Артем, пошебурши по ящикам.
I znowu te paskudne pająki.
Вдруг найдешь что полезное.
Tak jest, tutaj mamy zapas filtrów do naszej maski przeciwgazowej, cena, która nam się za chwilę zresztą przyda.
Готов, Артем? За мной.
A tutaj mamy magazynki, od razu może przeładuję. W ogóle nasza broń przypomina, to jest niesamowity składak, bo przypomina z jednej strony, magazynek jest trochę jako od, P, od pistoletu maszynowego, natomiast sam karabin przypomina połączenie kałasznikowa i jakiegoś bullpupa dokładnie, ciężko mi powiedzieć jakiego.
Ну все, давай наверх.
Dobra, idźmy. I wybaczcie mi, jeżeli od czasu do czasu, albo nawet bardzo często będę chodził po prostu po lokacjach i będę obserwował.
Так-так.
Postaram się tego nie robić zbyt często, ale naprawdę te lokacje są rewelacyjne.
Похоже, никого нет дома.
Świetnie to wszystko wygląda. Gdyby naprawdę Stalker miał taką grafikę, chociaż i tak uważam, że ma niezłą, ale gdyby miał takiej jakości tekstury, naprawdę byłoby coś niesamowitego.
Отсюда до башни два шага.
Dobra, wyszliśmy na powierzchnię. Jesteśmy w głównym wejściu do metra. Cześć kolego. Już się czai coś. No tutaj widzę takie piękne rosyjskie wróble. I zaczynamy taniec z wilkami lub cokolwiek to jest w ogóle. Jakieś psoszczury. Mam nadzieję, że amunicji nam starczy, bo ich trochę tutaj będzie. Okej. To mi wygląda na połączenie szczurów z... Naprawdę nie wiem z czym to jest. O kurczę. Jeszcze żyje. Jakieś bardzo egzotyczne zwierzęta. No cóż. Rosja to jest po prostu stan umysłu. Tutaj mieszkają różne dziwne rzeczy. Weźmy jeszcze od tych nieszczęśników. O Jezusie! Fu. Dobra, wszystko? Wszystko. Już idę, już idę, młynarzu. Już ci pomogę. Zobaczcie, czy to naprawdę nie wygląda rewelacyjnie? Okej, otwórzmy tą bramę. No i czeka nas rosyjska, moskiewska zima.
Вот она, наша цель.
Generalnie poza śniegiem to, to wichura jest podobna.
Наконец-то. Мельник на связи. Ульман, как слышите?
Przynajmniej u mnie za oknem.
Прием.
Слышу вас отлично, прием.
Мы у башни. Повторяю, мы у башни. Группа выдвинулась. Прием.
A to jest nasz cel podróży.
Так точно, они на связи. Говорят, что приближаются к башне.
Tak mi się wydaje przynajmniej. Tam gdzieś chyba powinien być... Nie, nie ma tutaj.
Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню.
Myślałem, że gdzieś będziemy widzieć Kreml, ale, ale jednak nie.
Как слышите? Пошли. Остальные уже, наверное, на месте.
Już musimy filtr wymienić? Yy, tak jest, zdecydowanie tak. No dobra. To, co mi się podoba tutaj, to trochę niestandardowa mechanika, nawet odnośnie tych
Как добрались, товарищ полковник?
filtrów do maski,
Что это за шум?
gdzie wszystko sami musimy kontrolować.
В круг! Быстро!
Coś się zbiera, to chyba jakaś, jakieś miejscowe tałatajstwo. O tak.
Спокойно.
Kolega po prawej jest, po lewej też jest.
Спину, спину берегите.
No nas otaczają, ale...
Здесь, пожалуй, придется пожестче, чем в библиотеке.
Tak jest. Eee, dobra, tylko spokój można nas uratować. Spokój i celność. O ty paskudo. Skoczysz?
По моей команде!
Dobra.
Огонь!
Dobra, ja bym wziął... Okej, okay, ja muszę wziąć tą stronę. O, nie, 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 nie. O, cholera jedna. Uuu, robi się gorąco, robi się gorąco. Okej. Rosyjskie wróble. Chyba są wkurzone, bo nie dostały chleba albo ziarenka.
Metro — это наш дом. Это все, что у нас осталось. Да, жизнь тут не сахар, но ты всегда знаешь, что на твоей станции каждый человек тебе как родной. Тебе есть ради чего и ради кого жить. Но с тех пор, как появились эти мутанты, все изменилось. Мы стали другими. Нами правил страх. Пока не пришел он, Хантер, друг моего отчима.
Он изменил все, и в особенности мою жизнь.
Tak jest. Artem ma dwadzieścia lat. A przynajmniej w książce chyba miał dziewiętnaście. No dobra, dziewiętnaście dwadzieścia. W sumie wiek nie jest taki różny. I mieszkał na stacji ze swoim ojczymem. Ojczym raczej w cudzysłowie, bo właściwie ojczym go adoptował, a właściwie przygarnął, ponieważ rodzice, a przynajmniej matka Artema zginęli. I od tej pory właśnie Artem mieszkał z ojczymem. Wow, to było naprawdę polsko brzmiące. Nie wiem, czy zostało to uwzględnione w grze, ale jeśli chodzi o książkę, z Kremlem jest związana fajna legenda.
Артем, проснулся наконец.
Ja wam polecam poczytać sobie, bo naprawdę to jest ciekawe.
К нам скоро придет Хантер. У него-то всегда самые свежие новости с других станций.
Z Kremlem, a właściwie z gwiazdami na, na Kremlu.
Вставай, тебе тоже будет интересно послушать.
Dobra, mieszkamy sobie w takiej klitce. Nic nadzwyczajnego. I want to believe. Metro dwa tysiące trzydzieści pięć. Czyżby nadchodziła nowa, nowa gra? Mamy jakąś, powiedzmy, standardową interakcję. Coś włączyłem, radio, jakąś radiostację. Tak jest. Tu mamy jakieś drinki, których nie możemy się napić. No i piękne widoki z różnych części świata, jeszcze sprzed wojny. Mamy gitarkę, którą możemy sobie pobrzdąkać. I znowu Metro dwa tysiące trzydzieści cztery. Zapewne herbatkę z grzybów. Hmm, i ciekawe bazgrołki. Dobra. A to chyba są twórcy gry, tak mi się wydaje, ale niczego nie jestem pewien. Dobra. Myślę, że możemy ruszać. Nie ma co tutaj właściwie robić.
Пойдем, Артем, пойдем.
No dobra, idziemy. Hello?
Дерьмо, свиньи, витамины. Я не через такое прошел.
Ależ ty paskudny.
Я этого не боюсь. И что ты хочешь сделать с черными? Найти и уничтожить? Да не смеши.
Этой станции недолго осталось, если нападения черных не прекратятся.
Dobra, nie będę tutaj zbaczał ze ścieżki, bo w
Мы должны что-то сделать.
Да что еще мы можем сделать?
sumie i tak te drzwi wszystkie są pozamykane. Witaj, kimkolwiek jesteś.
Черные нас всех перебьют до единого и сожрут.
E, będzie dobrze. Damy radę.
Давай послушаем Хантера.
Сереженька. Сереженьку моего никто не видел. Сережа!
Привет, Артем. Прошлой ночью они снова напали на наш дозор.
O, witaj, witaj.
Госпиталь переполнен.
Kto napadł na patrol?
Леша. Леша, боже ты мой.
Jakieś takie mało rzeczowe informacje.
Пойдем, пойдем.
Где ты, Леша? Не хотел тебя отпускать на это дежурство.
A, i słyszę jęk kobiety.
Что с Алексеем, не знаете?
Посторонним нельзя.
Мой брат в лазарете. Не знаю, выживет он или нет.
Петр.
Ten sam dźwięk był zresztą w Soul Riverze.
А, извините, не узнал.
Ja chyba mam talent do wynajdywania po prostu dźwięków z różnych gier.
Проходите, товарищ Сухой. Здорово, Артем.
Coś w rodzaju krzyku Wilhelma w przemyśle filmowym. Dobra, nie ma tutaj czasem jakiegoś pamiętniczka, który moglibyśmy zebrać?
Мы тут в осаде. Родные рвутся к раненым своим.
Nie ma.
Как раненые?
Никаких улучшений.
A nie, jednak jest.
Этим утром еще двое скончались.
Dobra.
Черные убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг, душу рвут.
Tak jest. Cienie albo czarni mają tę umiejętność, że potrafią mieszać ludziom w głowach.
Люди сходят с ума. И умирают рано.
Także nie zabijają, a raczej sprawiają, że ich ofiary stają się...
Не выходит.
No mają generalnie niepoukładane w głowie.
Нет, проваливайте, не трожьте меня.
No dobra.
Какого черта? Кто это может быть?
Это Хантер. Все в порядке.
Мутанты не стучатся. Давай, открывай чертовы ворота.
No kto wie, może mutanty ewoluowały i takie kulturalne się zrobiły.
Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер.
Hmm, podręczny bagaż.
Спасибо. А теперь закройте ворота.
Давно не виделись, Хантер.
Рад видеть тебя, Саша.
Naprawdę, postapokalipsa pełną gębą.
Здравствуй, Артем.
Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится?
Ну как, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции и этих ваших мутантах.
Tylko po co nas tutaj zabrali? Zdaje się, że Hunter przyszedł nam pomóc.
Артем, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи.
O, dzięki wielkie. Hmm, statua.
Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое,
Что за дьявол?
Miła pamiątka do kolekcji.
что-то страшное.
Черные, да? К черту детали. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять.
W sumie dobre motto.
Черные убивают.
Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Они идут сверху.
Это еще что? Черт подери, только этого не хватало.
Черт, тут же за стенкой наша больница. А там же раненых
Кирилл, бери своих,
Dobra, co się dzieje?
полно.
закрывай туннель.
Саныч, мы остаемся в этом зале.
Согласен. Артем, бери оружие. Здесь.
Oczywiście, sam wziąłeś kałacha, a ja dostałem co? Rewolwer. No cudnie, po prostu rewelacja.
Черт, где же они вылезут?
Они придут сюда.
No ale dobra, musimy sobie jakoś poradzić teraz
Больница рядом. Запах крови.
ze wszystkim, co się tutaj pojawi. A będzie to na pewno duże. O tak. Dobra, poradził sobie? Poradził sobie, okej. Eee, pewnie będą wychodziły tutaj, dobra. Pięknie. Dobra, przeładujmy, przeładujmy.
Безнадежно! Нам их не остановить, Хантер!
No, pięknie. Całkiem, całkiem dobrze na razie idzie. A może i nie. Zdecydowanie trzeba tutaj dobrze strzelać. Inaczej skubańcy żyją dosyć długo i są bardzo uciążliwe. Tak. O, sorry. Oj, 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 oj. E, czemu ja przeładowałem? Chyba miałem jeszcze trochę amunicji. Dobra, dobra, dobra. No kurczę, znowu to samo. Chyba mam jakiś taki
Артем, с тобой все нормально.
nawyk.
Конечно, этот-то не пропадет.
No nie jest źle, nie jest źle. Poszło zdecydowanie lepiej niż za pierwszym razem, kiedy ten fragment sobie przechodziłem.
Какие же это черные. Обычная туннельная нечисть.
No skubane, ale to brzydkie.
Даже когда ты не видишь черных вокруг, они все равно рядом. Ты о них думаешь, ты их боишься. Страх — их оружие. Прочие туннельные гады бегут от них, как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus, следующая ступень эволюции.
Homo novus, no ciekawe.
Выживает сильнейший, знаешь? Так вот это не про нас.
Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего.
Jebudu, tak jest.
Понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих, гомоновусов.
Пойди, глянь! У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду.
Tak jak mówiłem, moi drodzy, dajcie znać, czy wolicie taką wersję rosyjskojęzyczną, czy może angielskojęzyczną.
Даже душу выпотрошили.
Co się znowu dzieje?
O, zdaje się, że czarni zrobili tutaj rozróbę niezłą. I chłopaków zmasakrowali. No dobra, wbrew temu co mówiłem, jednak czarni chyba zabijają. No chyba, że, chyba, że oni sami się pozabijali, co jest możliwe.
Одному дьяволу известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артем. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артем. Не подведи. Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Понял?
Naprawdę rewelacyjna muzyka jest w tym momencie. No i niestety przerwałem ją swoim gadaniem.
Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван. Караванщик набирал охранников, и я завербовался.
Dobra, moi drodzy, w tym momencie skończymy, zatem już wiemy, że wyruszamy do Polis. Hunter nie wrócił, tak jak nam streścił w tym momencie Artem. No i cóż, w przyszłym odcinku udamy się na kolejne stacje rosyjskiego metra. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.